Dzień dobry, dzień dobry i ponownie witam Państwa z międzynarodowego, międzynarodowego, przepraszam, lotniska w Doce. Mój czas już na podróż się skończyła. Proszę Państwa, czas wracać do domu, do Warszawki. Wszystkie atrakcje Dohy, proszę Państwa, zostały zaliczone. Wszystko co najpiękniejsze i najładniejsze. I tak, proszę Państwa, właśnie skończyłem swoją czytanie dziewięćdziesiątej strony. Do domu udamy się oczywiście liniami Qatar Airways. Podróż będzie trwała, proszę Państwa, około pięciu, pięciu i pół godziny. I życzę wszystkim podróżującym szczęśliwego lotu i szczęśliwego powrotu do kraju. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkim miłego dnia i do usłyszenia. A tu jeszcze Państwu pokażę gwóźdź programu z lotniska. Misio. Dziękuję.